Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym nagraniu związanym z cyklem esejów Gdy piłują chrześcijan. Dzisiaj ze szczególną uwagą zwracamy się ku Irlandii. I ten esej, który właśnie publikujemy na naszej stronie, a dzisiaj będziemy o nim rozmawiać, to katolicyzm w Republice Irlandii. Moim gościem, Państwa gościem jest Marcin Niedbała, który razem z doktorem Bartoszem Zalewskim przygotowali ten materiał o Irlandii. Niezwykle ciekawy materiał, bo jak wszyscy wiemy, Irlandia to najbardziej katolicki kraj Europy, a przynajmniej Europy Północnej. Do czasu. Do czasu. Ale zaczynacie panowie ten esej od kwestii historycznych, fascynujących, pokazujących, jak stary jest katolicyzm, jak głęboko jest zakorzeniony katolicyzm irlandzki i jak bardzo szczególnie był tam wdrażany. Może parę słów o tym na początek.
Tak, faktycznie, dziękuję za głos. Ten temat jest bardzo ciekawy z tego względu, że Irlandia jest generalnie uważana za państwo z jedną z najdłuższych tradycji chrześcijaństwa. Wszakże to jest o tyle ciekawe, że gdy tylko została schrystianizowana, to misjonarze z niej rozchodzili się na całą Europę i wręcz, jak to określano, jak duchowni katolicy to określali, rozlewało się to chrześcijaństwo z niej na całą Europę. Także jej tradycja faktycznie zasługuje na uznanie i przetrwała mimo tych wielu wieków ucisku ze strony protestantów. Tam były faktycznie tarcia na tle różnic pomiędzy narodem irlandzkim a narodem angielskim, a mimo to katolicyzm przetrwał i zasługuje to faktycznie na uznanie i jest jednym z ciekawszych tematów historycznych, szczególnie w kontekście chrześcijaństwa w Europie.
No tutaj rzeczywiście ja czytam chociażby słowa świętego Bernarda z Clairvaux. Cytujecie go panowie, on mówi: z Irlandii jak z wylewnej rzeki tłumy świętych rozeszły się po obcych krajach. I przecież jeżeli jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, wszędzie widzimy w centrum Nowego Jorku katedra świętego Patryka, wszędzie widzimy kościoły irlandzkie, Ottawa w Kanadzie, Toronto, wszędzie ta irlandzka grupa narodowościowa katolicka buduje katolicyzm jeszcze przecież w XIX wieku poza granicami Irlandii. No i w pewnym momencie zaczyna się starcie. W pewnym momencie zaczyna się starcie, które pan sygnalizuje, starcie z Anglią, starcie, które się rozwija przez kilkaset lat, aż do bardzo poważnych prześladowań. Może parę słów o tym, bo to wydaje się jest taki początek twardego katolicyzmu, takiego katolicyzmu, który przeszedł próbę krwi.
Dokładnie tutaj dobrze pan to zasygnalizował właśnie. Anglicy, którzy, to znaczy na początek najazdy normańskie zmierzały do tego, żeby wyrugować w zasadzie tożsamość narodowościową Irlandczyków, a ta tożsamość bardzo mocno wiązała się z katolicyzmem. Także jeżeli chcemy pozbawić naród jego tożsamości, to oczywiście nie może się to odbywać bez wyrugowania tej konkretnej wiary, w tym wypadku katolicyzmu. Jednakże przybrało to niekorzystny <laughs> dla najeźdźców obrót, bo ten katolicyzm się utrwalił. Irlandczycy wręcz poszli, można powiedzieć, w stronę jeszcze większej, jeszcze głębszej wiary i ta wiara faktycznie przetrwała mimo licznych prześladowań, wszakże był taki okres, szczególnie po stłumieniu przez Cromwella powstania irlandzkiego, był taki okres, że duchowni byli skazywani na śmierć. Za ukrywanie duchownych też groziła śmierć.
O właśnie, bo po tym stłumieniu rewolucji, bo po stłumieniu powstań irlandzkich, po tej cromwellowskiej rewolucji preoświeceniowej, która miała też to swoje krwawe oblicze w Irlandii, następuje takie swoiste piłowanie przywilejów katolików, również pod względem własnościowym, co z naszej perspektywy jest bardzo ciekawe, bo zaczyna nam trochę przypominać późniejsze działania oświeceniowe albo XIX-wieczne czy XX-wieczne, o których mówiliśmy, czy to w Meksyku, czy w innych stronach świata, we Francji. Jak to wyglądało z tymi prześladowaniami, ale takimi prześladowaniami prawnymi katolików wtedy?
Generalnie tutaj początków trzeba by było szukać, jeżeli chodzi o te prześladowania, o których tutaj wspomnieliśmy na tle prawa własności, to trzeba by ich było szukać we wspieraniu powstańców irlandzkich w czasie tłumienia tego powstania przez Cromwella. Jeżeli Irlandczyk, w zasadzie on już, przeciwko niemu było już kierowane domniemanie winy, jeżeli on nie udowodnił, że nie ukrywał żadnego powstańca, że nie wspierał powstańców, jeżeli udowodnił, że był wierny koronie brytyjskiej, to tylko w takim wypadku jego majątek nie był konfiskowany. W każdym innym wypadku był pozbywany majątku, ale to nie tylko na tym tle odbywało się. Majątek był konfiskowany również w ten sposób, że był przekazywany osadnikom brytyjskim lub szkockim, a Irlandczycy byli zsyłani na tereny zachodnie, które oczywiście były uboższe, miały uboższą glebę, co wiązało się z silnym ubożeniem tego społeczeństwa. To swoją drogą doprowadziło do utworzenia się takiego stereotypu, że katolik, czy Irlandczyk, który był wierny swoim tradycjom, był jednocześnie osobą ubogą. Kreowano ten katolicyzm jako domenę biedoty, niewykształconej części społeczeństwa. Podczas gdy często zapomina się o tym, że ta biedota powstała właśnie ze względu na pierwotne prześladowania katolików, którzy katolicyzm przecież w przeszłości nie był domeną biedoty, ale stał się Stało się to utopią. Z tego względu, że ta biedota stała się biedotą przez to, że została pozbawiona swojego majątku, bo byli wierni swoim tradycjom, prawda? A w późniejszym czasie był taki przekaz, jakby katolik to osoba biedna, to osoba niewykształcona. Zapominano jednocześnie całkowicie o tym, jak ci katolicy byli prześladowani. Oczywiście te konfiskaty ziem to były tylko jedne z wielu ucisków, jedne tylko z wielu form tej prześladowań katolików. Katolicy nie mogli też, czyli Irlandczycy de facto, nie mogli na przykład posiadać konia, nie mogli pewnych zawodów wykonywać. Takie zawody rzemieślnicze jak szewc, czy bednarz, czy dekarz, tego typu zawody były często zamknięte dla Irlandczyków. Większość tych oczywiście obostrzeń sprowadzała się do prostego problemu, mianowicie Irlandczycy odmawiali ślubowania na koronę brytyjską, ślubowania wierności królowi Anglii, który był jednocześnie zwierzchnikiem kościoła anglikańskiego. Stąd te wszystkie prześladowania się w zasadzie wzięły.
Bardzo ciekawe, bo rzeczywiście widzimy to powiązanie kwestii narodowościowych, kwestii wyznaniowych, ucisk polityczny, prześladowania majątkowe. Tutaj panowie podajecie dane, które są takie bardzo konkretne i pokazują, do czego to doprowadziło, bo jeżeli przed powstaniem irlandzkim, czyli jeszcze na początku XVII wieku, mamy 2/3 ogółu ziem uprawnych w całej Irlandii we własności rdzennych mieszkańców, tak, Irlandczyków, Staroanglików, to po konfiskatach jest to tylko 31%, a cała reszta należy do angielskich i szkockich protestantów osadników. No to widać, jakie to jest przekształcenie własnościowe. Jak każda rewolucja musi również ta angielska, protestancka stworzyć swoją grupę interesariuszy, beneficjentów po to, żeby się utrzymywała. Ale potem jest coś bardzo ciekawego, bo piszecie panowie oczywiście o tym sporze pomiędzy Jakubem II a Wilhelmem III Orańskim, koniec XVII wieku. Irlandczycy oczywiście popierają Jakuba II jako tego, który niesie ze sobą nadzieję pewnej restytucji praw katolickich, ale jak wiemy z historii, Wilhelm Orański zwycięża i nie bezpośrednio, ale jedną z konsekwencji tej wojny jest wprowadzenie penal laws, ustaw karnych. I to już jest bardzo nowoczesne podejście do dyskryminacji katolików. To już pachnie takim pozytywizmem, to już pachnie taką współczesnością, takim prekursorem ustaw norymberskich.
Dokładnie, no to już można powiedzieć, że zalegalizowano prześladowania na tle religijnym po prostu. Tak jak już tutaj wspominałem, jeżeli mowa o Irlandczyku, który był katolikiem, to on był już na gruncie prawnym obywatelem gorszej kategorii od katolika, protestanta, czy Anglika, czy Szkota. Niestety, ale te penal laws, one zostały zniesione dopiero w XIX wieku. Do tego czasu faktycznie Irlandczycy byli pod potworną presją ze strony korony brytyjskiej. W zasadzie chęć wyznawania tych pierwotnych tradycji, chęć kultywowania chrześcijaństwa, katolicyzmu wiązała się właśnie z liczeniem się z tym, że te penal laws będą w nas wymierzone. Jeszcze tylko tutaj dopowiem, że mimo wszystko Wilhelm Orański trzeba mu jedną rzecz oddać, która jednak miała nieprzyjemne konsekwencje. Mianowicie zaproponował Irlandczykom, tym, którzy wspierali powstańców, to znaczy tym, którzy byli mu przeciwni, że mogli opuścić Irlandię bez żadnych konsekwencji. Czyli teoretycznie wprowadził tak jakby abolicję, był dla nich łaskawy. Z drugiej strony oczywiście doprowadziło to do tego, że wielu Irlandczyków musiało emigrować w obawie przed represjami ze strony Wielkiej Brytanii.
Ludzki pan. Ludzki pan. Ale czytając ten opis penal laws, widzę między innymi takie jasne prześladowania kleru katolickiego. Zakaz zajmowania stanowisk w administracji, sądach. Każdy ksiądz ma wnosić kaucję jako poręczenie, że nie opuści granic hrabstwa i tylko tam będzie odprawiać nabożeństwa. Zakaz zamieszczania na wieżach kościelnych krzyży. Zakaz używania dzwonów, ubiorów kapłańskich. Te ubiory kapłańskie to wszystkich strasznie kłują w oczy, bo to mieliśmy i we Francji, i w Meksyku. Zakaz odprawiania nabożeństw na zewnątrz kościołów. Karą za naruszenie zakazów deportacja, a księdzu, który porzucił katolicyzm, przysługiwała wysoka nagroda. A już nie mówiąc o tych konkretnych interwencjach w zakresie prawa cywilnego, takich jak chociażby niemożność dziedziczenia przez ziemian katolickich dóbr ziemskich po protestanckich krewnych. No to są już takie rzeczy, które rzeczywiście no, w Polsce nie były znane. Ale to w dużej mierze się zmienia. Mamy XX wiek, robimy pewien sus do XX wieku. Irlandia odbudowuje swoją tożsamość. W XIX wieku oczywiście panowie też ciekawie opisujecie to, w jaki sposób ta tożsamość katolicka jest w oparciu też o Kościół katolicki, w oparciu o prymasa Irlandii odbudowywana. Ale w końcu mamy konstytucję Wolnej Irlandii. I to jest ważny moment, bo o tej konstytucji będziemy pewnie mówić jeszcze parę minut, bo aż do dzisiaj będziemy się do niej odnosić. Jak to było z tym uchwaleniem konstytucji?
Tarcia pomiędzy poszczególnymi partiami w Irlandii były olbrzymie. Chciano z jednej strony pogodzić taki wolę całkowitego uniezależnienia się od Wielkiej Brytanii z pewnymi realiami, czyli z pewnym mniejszym złem, tak to nazwijmy. Mianowicie byli zwolennicy, którzy do dzisiaj te tarcia są widoczne, byli zwolennicy tego, aby nie godzić się na tworzenie pewnego tworu, na ten twór, jakim jest Irlandia Północna, ale jednocześnie oni jakby zapominali o tym, że może to uniemożliwić w ogóle odseparowanie się Irlandii od Wielkiej Brytanii i chcieli, i z tego powodu byli całkowitymi przeciwnikami, aby w jakikolwiek sposób akceptować w ogóle status Irlandii Północnej w konstytucji. Były też partie, które przeciwnie, które godziły się na tę Irlandię Północną, godziły się na pewne kompromisy w konstytucji, wierząc, że w ten czy w inny sposób prędzej czy później Irlandia będzie zjednoczona. Ostatecznie oczywiście wiemy, które ze stanowisk wygrało, czyli to uznające Irlandię Północną. Jednocześnie oba stanowiska miały jeden najważniejszy cel, czyli zagwarantowanie wolności religijnej w Irlandii i te wartości ugruntowane w chrześcijaństwie, w chrześcijańskiej nauce społecznej jak najbardziej znalazły wyraz w konstytucji, gdzie już w samej preambule mamy odniesienie do Trójcy Świętej. Zresztą tych odniesień jest multum w konstytucji, przykładowo ślubowanie, treść ślubowania składanego przez prezydenta obejmującego swój urząd też odwołuje się do Boga. Dodatkowo jeszcze w latach 70. był zapis o nadrzędnej roli Kościoła katolickiego. Tak jakby, no oczywiście to zostało wydrukowane z konstytucji z tego względu, że przeciwnicy wskazywali na brak równości pomiędzy Kościołem katolickim a innymi grupami wyznaniowymi. Niemniej jednak jeszcze do lat 70. taki zapis funkcjonował. Także ta konstytucja była odzwierciedleniem wielu lat ucisków Irlandczyków, rozumianych jako katolików, i tak jakby nareszcie Irlandczycy w tej konstytucji wpisali to, o co tyle lat walczyli, czyli o wolną wiarę, dając temu wyraz w licznych do niej odesłaniach konstytucji.
Mówimy o Konstytucji 1937 roku. Możemy sobie łatwo wyobrazić, że to jest podobny czas, kiedy i u nas wdrażano nową konstytucję, która zmieniała ustrój Rzeczypospolitej Polskiej, nie zdążyła tak naprawdę uformować tradycji politycznej Rzeczypospolitej Polskiej. Ale jakże inna to była konstytucja od tej irlandzkiej. Irlandzka, która zaczyna się w imię Trójcy Przenajświętszej, od której pochodzi wszelka władza i do której muszą być skierowane jako cel ostateczny wszelkie ludzkie uczynki i działania państwowe. To nie jest czcza preambuła tego typu zasada, ja bym powiedział, jest zasadą pewną konstytucyjną, jest pewną teleologicznym kluczem wykładni, celowościowym kluczem wykładni wszystkich postanowień konstytucyjnych. I później To jest fascynująca część tego panów eseju. Piszecie o najróżniejszych procesach, które zachodzą w XX wieku. Wszystkich Państwa gorąco zachęcam do przeczytania tego eseju Katolicyzm w Republice Irlandii. Zobaczycie, jak to był dynamiczny proces, który na przestrzeni 80 lat doprowadził najpierw do zwycięstwa katolicyzmu, a potem do jego zepchnięcia na margines w dużej mierze życia społecznego. I tu takie dwa punkty, wokół których pewnie warto się na chwilę zatrzymać. Jeden to jest temu procesowi zarówno wzrastania znaczenia katolicyzmu, jak i opadania znaczenia katolicyzmu towarzyszą referenda związane z aborcją i z ochroną życia. I jednocześnie temu samemu procesowi towarzyszą decyzje polityczne dotyczące ochrony małżeństwa i zakazu rozwodów. Może parę słów na ten temat, gdyby zechciał pan to przybliżyć, bo to jest ciekawe, że widzimy ten stan ducha narodu irlandzkiego po wynikach referendalnych.
Oczywiście to jest faktycznie ciekawy temat, a jeżeli byśmy chcieli doszukiwać źródeł tych gruntownych zmian, na początek oczywiście skupmy się na prawie aborcyjnym, to musimy wskazać na dwa najważniejsze czynniki, czyli po pierwsze w zasadzie jeden czynnik, z którego dalsze tak jakby pochodzą, czyli media. Mianowicie przez większą część XX wieku media irlandzkie bardzo, no w zasadzie wyłącznie pozytywnie wypowiadały się o kościele katolickim. Miało to oczywiście swoje plusy i minusy, których w tym momencie już wiadomo nie będziemy rozważać. Niemniej jednak wraz z tak jakby przychodzeniem wzorców z zachodu te media zaczęły coraz bardziej, w coraz większym stopniu krytycznie wypowiadać się na temat kościoła irlandzkiego, na temat wartości kultywowanych od wieków w Irlandii i przybrało to nie tyle obrót większego obiektywizmu, co jednostronnego przekazu. Media podsycały niepokoje społeczne, i to jest ten drugi czynnik, powodowane przez skandale nagłaśniane w bardzo dużym stopniu. Przykładowo sprawa X, czyli tak zwana sprawa X, bo tak została zanonimizowana ze względu na dobre imię dziewczyny, która zaszła w ciążę w wieku kilkunastu lat w wyniku gwałtu. Ten skandal został nagłośniony do tego stopnia przez media i sprawa sądowa z nim związana, że stał się jednym wielkim ogniwem, jednym wielkim punktem zapalnym na tle starć pomiędzy mediami i społeczeństwem irlandzkim a Kościołem katolickim. Mianowicie ta dziewczyna nie mogła ze względu na obowiązujące w owym czasie prawo irlandzkie dokonać aborcji, poddać się aborcji, czyli de facto zabić tego dziecka w według prawa irlandzkiego, ale również to prawo zakazywało jej udania się za granicę, aby tam temu zabiegowi się poddać. Ostatecznie sąd rozstrzygnął, że jest to dopuszczalne, jeżeli zagrożone jest życie matki dziecka. Mianowicie życie matki dziecka było w tym przypadku z tego względu zagrożone, że ona miała, a przynajmniej tak deklarowała, myśli samobójcze. I w tym wypadku zostało to uznane za dopuszczalne. Był to jeden z takich punktów, kamieni milowych, można powiedzieć, jeżeli chodzi o legalizację, o liberalizację prawa aborcyjnego. I tak jak wspominałem, tutaj bardzo istotna była rola mediów, które nie prezentowały obiektywnego, ich przekaz medialny nie miał charakteru w 100% obiektywnego, był często jednostronny. Jak wiadomo, tego typu skandale zawsze obfitują w uczucia, w emocje wśród poszczególnych jednostek. Jest to mimo wszystko sprawa tragiczna, biorąc pod uwagę okoliczności, w jakich doszło do tej sytuacji. Niemniej jednak media wykorzystały to, aby podważyć autorytet Kościoła, prezentując go jako nieliczącego się z dobrem tej młodej osoby.
A to charakterystyczne też, o czym pan pisze w eseju, że w przypisach zresztą, że Kościół niemalże milczał w tej sprawie.
I
To jest rok 1992, więc wyobraźmy sobie, to jest ten dokładnie moment, kiedy Kościół w Polsce wymusza tak naprawdę na parlamencie wprowadzenie ochrony życia, 1993. Tymczasem Kościół irlandzki, jak panowie piszecie, przyjmuje do wiadomości zmianę postaw w społeczeństwie w tej sprawie, czyli tak naprawdę akceptację zabijania nienarodzonych i ogranicza się do krótkiego oświadczenia wyrażającego sprzeciw wobec aborcji. Żadnej kampanii społecznej, żadnego nauczania, żadnego upominania polityków.
Dokładnie. Tutaj jeszcze właśnie to, o czym on mówi, to faktycznie jest dosyć istotne, dosyć ciekawe, bo mieliśmy takie dwie najważniejsze próby zmiany prawa aborcyjnego. Pierwsza próba na przełomie lat 70., 80. Była oczywiście, nie powiodła się, to znaczy Kościół był bardzo mocno zaangażowany. Świeccy przedstawiciele Kościoła zbierali podpisy przeciwko liberalizacji prawa aborcyjnego. Kościół nawoływał do tego, żeby popierać poprawkę, która tak jakby gwarantowałaby, że prawo aborcyjne pozostanie bez zmian, podczas gdy w tym drugim przypadku, w latach 90. w wyniku sprawy X, Kościół właśnie, tak jak pan mówi, milczał. W zasadzie ograniczał się tylko do bardzo krótkich sformułowań, uznając w zasadzie, że jego rola powoli ulega zmianie. Wręcz niektórzy naukowcy zwracają uwagę na to, że przedstawiciele duchowieństwa, przedstawiciele Kościoła katolickiego rezygnowali z podejmowania trudnych tematów w mediach, podczas gdy, tak jak to zaobserwowaliśmy, właściwie widząc już Jakie owoce to przyniosło, czy też jakie konsekwencje z tego wynikły. Była to zła decyzja, gdyż niepodejmowanie trudnych tematów tak jakby doprowadziło do tego, że stali się w jeszcze większym stopniu obiektem ataku. No oczywiście,
No i widzimy później jeszcze bardziej zaawansowany problem w 2018 roku, czyli w tym referendum aborcyjnym, które ostatecznie aborcję legalizuje w Irlandii. Tam, jak pamiętamy, nie tylko Kościół milczał, ale podobnie jak 3 lata wcześniej w referendum dotyczącym związków jednopłciowych, zdarzało się, że prominentni duchowni wspierali te lewicowe, radykalnie lewicowe postulaty, próbując je włączyć jakoś do mainstreamu katolickiego. Ale wróciłbym jeszcze na koniec do jednego tematu, bez którego, myślę, nie można zrozumieć współczesnej Irlandii i współczesnej sytuacji Kościoła katolickiego w Irlandii. Kościół sam się tam marginalizuje, politycy mu w tym oczywiście chętnie pomagają, ale mówiąc, że Kościół sam się tam marginalizuje, to trzeba też oczywiście wspomnieć skandale pedofilskie, które w dużej mierze w Irlandii właśnie wybuchły w skali całego powszechnego Kościoła. Wcześniej oczywiście znane były przypadki z innych krajów, ale Irlandia była tym poletkiem doświadczalnym zarówno dla samego Kościoła, jak on reaguje na ujawniane problemy, jak i dla władzy publicznej, jak ona może z tego czerpać korzyści, bo tak to pewnie trzeba na to spojrzeć, jak i dla mediów, w jaki sposób będą ogrywać ten temat. To może jeszcze ten temat, żebyśmy postarali się rzucić tutaj trochę światła.
także mowa w tym wypadku jest naturalnie o raporcie Ryana, ale zanim w ogóle ten raport, to jest oczywiście jeden olbrzymi dokument, który zajmował się wszystkimi, znaczy może nie wszystkimi, ale ogromną liczbą skandali na tle pedofilskim, ale nie tylko pedofilskim, ogólnie chodziło o nadużycia wobec małoletnich w zasadzie od początku XX wieku. Natomiast zanim do tego raportu Ryana doszło, zanim przystąpiono i powołano komisję do badania tego problemu, media jeszcze w latach 90. rozdmuchiwały, tak to można nazwać, pewne zgłaszane im doniesienia o rzekomych nadużyciach. Tutaj przykładowo możemy powiedzieć o takim dokumencie opracowanym przygotowanym przez media irlandzkie dotyczącym rzekomych nadużyć, jakich miały się dopuszczać siostry miłosierdzia wobec podopiecznych prowadzonej przez nich szkole, jeżeli dobrze pamiętam, rzemieślniczej. Tam siostry miłosierdzia zajmowały się sierotami. Jedna z tych sierot po wielu latach napisała do mediów taką informację, swoje zwierzenie z nadużyć, jakich wobec nich te siostry się dopuszczały. Media nie zbadały gruntownie tematu i potem naukowcy faktycznie stwierdzili, że był to przekaz jednostronny bazujący na niedopowiedzeniach. Jednakże do społeczeństwa irlandzkiego docierały takie informacje o tym, jakoby duchowieństwo było odpowiedzialne za liczne nadużycia, co stało się takim motorem, który doprowadził ostatecznie do przygotowania raportu Ryana.
I trzeba wziąć pod uwagę dwie kwestie. Po pierwsze, że raport Ryana faktycznie uwzględnia to znaczy dużo wyszczególnionych w nim skandali miało miejsce, owszem, ale została przemilczana przez media jedna kwestia. Te skandale dotyczyły nie tylko duchowieństwa, one były domeną ogólnie szkół, które były prowadzone nie tylko przez duchowieństwo, ale również przez instytucje publiczne. Warunki panujące na początku lat 20., brak dofinansowania, jednocześnie specyfika tamtejszej tradycji wychowania, mianowicie stosowanie kar cielesnych, co w dzisiejszych czasach jest nie do pomyślenia, a jeszcze w przyszłości w Polsce, w każdym innym państwie było czymś normalnym, na porządku dziennym. Te aspekty zostały przemilczane. Media w dużej mierze tylko i wyłącznie nagłośniły tę część raportu, która odnosiła się do duchowieństwa, ukazując je jako jedynego winowajcę tych skandali. Dodatkowo Kościół oczywiście przyznał się do tego, że był odpowiedzialny za te skandale, jednakże jego usprawiedliwienie, właśnie to, o którym tutaj wspominałem, czyli brak dofinansowania, czy też warunki panujące w tych szkołach, brak odpowiedniej pomocy ze strony instytucji publicznych, to już zostało w dużej mierze przemilczane. Niemniej jednak media, bazując na tych często niedopowiedzeniach i częściowych informacjach, wykorzystały raport Ryana dla celów ukazania Kościoła jako głównego winowajcy, co też później stało się jednym z nadrzędnych czynników mających znaczenie dla legalizacji prawa aborcyjnego, ale także różnych innych przejawów liberalizacji prawa irlandzkiego.
I kończąc, zacytuję fragmenty panów raportu, które pokazują, jak bardzo skupiano się na Irlandii, jak bardzo próbowano właśnie promować ten niesymetryczny obraz Kościoła, który krzywdzi, i pewnej sztucznej nadziei w tej wyzwoleniu się spod wiary i wyzwoleniu się spod wpływów chrześcijan, jeżeli się ich właściwie upiłuje. Dyrektor Amnesty International w 2018 roku mówi, że przeprowadzenie referendum, chodzi oczywiście o referendum aborcyjne, było długą i trudną walką, wymagało 35 lat, 10 rządów zorganizowania masowej kampanii społecznej. W tym samym czasie inne organizacje przyznają się i wiemy już to dzisiaj doskonale z ich własnych sprawozdań, jak ogromne środki były przeznaczane przez George'a Sorosa i Open Society Foundation, przez Amnesty International, przez Stonewall, przez inne organizacje na kampanię My Body, My Rights, która dotyczyła z kolei, która dotyczyła aborcji, ale te środki przekazywane już były lata wcześniej. Panowie mówicie o tym, że darowizny były już przekazywane w 2015 roku, czyli to były lata przygotowań. A warto przypomnieć, że prawo irlandzkie zakazuje zagranicznego finansowania kampanii w trakcie referendów. I my sami pamiętamy, jak w 2018 roku polskie organizacje konserwatywne proponowały Irlandczykom wsparcie Z naszego doświadczenia, polskiego doświadczenia polityki pro-life, wsparcie w toku tych referendów i wtedy Irlandczycy mówili: nie, nie, nam nie wolno, my mamy tutaj jasne przepisy prawne, my nie możemy przyjmować żadnego wsparcia z zagranicy. Widać, że ta lewa strona nie miała tutaj żadnych zahamowań. Myślę, że historia Irlandii daje nam sporo lekcji, zarówno nam, tej konserwatywnej stronie debaty publicznej, jak i przestróg przed tym, do czego zdolna jest radykalna lewica, ale też Kościołowi instytucjonalnemu. W jaki sposób reagować. Że po pierwsze trzeba reagować, ale po drugie nie wolno chować głowy w piasek, bo kończy się to bardzo tragicznie. Gorąco Państwa zachęcam do przeczytania tego kolejnego eseju w cyklu Gdy piłują chrześcijan, tym razem Katolicyzm w Republice Irlandii. I bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę z panem Marcinem Niedbałą, jednym z dwóch autorów, drugim jest pan dr Bartosz Zalewski. I zapraszam serdecznie na kolejne części tego eseju i kolejne rozmowy w kolejnych tygodniach. Do widzenia.
Do widzenia.